Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie. Dzisiaj temat, który myślę, że Wam się spodoba. Będziemy toczyć, ale jeszcze nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem specjalnych szablonów, które pomogą nam kleić elementy takie, segmentowe. Jest to temat bardzo ciekawy i trochę skomplikowany dla osób, które nie wiedzą, jak się za to zabrać. Chciałbym pomóc Wam i uniknąć takich oto sytuacji. Jak to zrobić? Będą, przygo- będą przygotowane i będą potrzebne do takiego prawidłowego działania następujące szablony. Ten biały szablon to jest właśnie szablon, na którym się dzisiaj skupimy. Będą potrzebne również jeszcze takie szablony, które wykonamy później już w warsztacie. I tutaj jest cały set takich szablonów, które będziemy mogli wykorzystać. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Oczywiście dla leniuchów możemy to kupić. Link w opisie. A dla osób bardziej e, pracowitych odpalamy aplikację SolidWorks. Dlaczego Solid, a nie SketchUp? Ponieważ tutaj będziemy korzystać z opcji czysto parametrycznych. O, źle zrobiłem. kontrol N, weźmiemy sobie element między dwieście pięćdziesiąt a tysiąc milimetrów. Będą to modele czysto parametryczne. Zależy mi na tym, ponieważ tak jak widzicie tutaj tych szablonów jest wiele. One się różnią ilością segmentów i ilością odstępów. Czyli zaczniemy sobie modelowanie. Spróbujemy to może, słuchajcie, zrobić na drukarce. Czemu nie? Skoro na drukarce, to albo nie, przepraszam. Jeszcze zanim zaczniemy modelować, wprowadzimy sobie zmienne globalne, które będą nam potrzebne dla tego modelu właśnie. Zmienne globalne, dobrze. Czyli średnica zewnętrzna. Średnica zewnętrzna to jest maksymalne pole, które tutaj będzie mogło być zadrukowane. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, dobra, dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Moja drukarka ma chyba trzysta dwadzieścia. Dobra, może być trzysta. Będzie potrzebna jeszcze średnica wewnętrzna. Tutaj myślę, że w granicach dwudziestu do trzydziestu milimetrów możemy sobie to później zmienić. Odstęp.
Odstęp to będzie ta, to będzie parametr podawany w, w stopniach. Damy sobie na przykład na razie, nie wiem, osiem stopni. I będzie jeszcze ilość elementów. Ilość elementów i dajmy na, na przykład na razie dwanaście. I to będą nasze zmienne globalne, które będą dotyczyć całego projektu. Dobra, i teraz możemy zacząć już projektowanie. Rysujemy sobie na rzucie górnym. Wykorzystamy właśnie tutaj to, tą zmienną globalną. Średnica zewnętrzna trzysta milimetrów. Tak, i to będzie nasza baza. dziesięć milimetrów. Może być. Niech będzie. I jedziemy dalej. Kolejny szkic, który wykonamy. Dobrze, możemy zrobić tak, słuchajcie, prawy klawisz, normalny do i tutaj mamy już zaznaczoną tą płaszczyznę. No i teraz sobie troszeczkę poszkicujemy znowu. Tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy mały i jeszcze dorysujemy sobie ten element w tą stronę. Tak, myślę, że to wystarczy. No i teraz sobie musimy oczywiście zwymiarować te elementy. Przepraszam, wyszedłem ze szkicu. Wymiarujemy. Wymiar, średnica zewnętrzna, czyli równa się, wchodzimy w zmienne globalne, średnica zewnętrzna trzysta. Drugi element, drugi szkic w środku. Tutaj mamy równa się zmienna globalna, średnica wewnętrzna i jeszcze w stopniach to jest ten odstęp, tak? Odstęp osiem stopni. I to by było wszystko, jeśli chodzi o szkic. Teraz możemy wyciągnąć to, tylko tutaj ten środek. No i w granicach, nie wiem, pięciu milimetrów.
To wystarczy. Jest prawie wszystko, nie? No i teraz wystarczy dodać szyk kołowy, kierunek. Oczywiście ten, a operacje i ściany ten element. I jeszcze ilość. Tutaj również skorzystamy ze zmiennej globalnej i ilość elementów. Tak. Jest. Jak Wam się podoba? Tutaj mamy nasze zmienne. I teraz, kiedy będę chciał mm, zmienić ten projekt dla innego szablonu, wystarczy wejść w, w równania i mamy tutaj te nasze zmienne. Zmienimy sobie na przykład odstęp na, nie wiem, cztery stopnie, a ilość elementów na, nie wiem, dwadzieścia cztery. Ciach i mamy. Kiedy chcę zrobić osiem elementów, skleić, odstęp damy sobie, nie wiem, dwanaście stopni, więc jest to model w pełni, w pełni definiowalny. Jak Wam się podoba? Proste i łatwe, nie? I w tym momencie, słuchajcie, kiedy będę potrzebował wykonać szablon, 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 na przykład ten na dole, wchodzę do SketchUpa, SketchUpa, przepraszam, do Solida, do Solida podaję odpowiednie parametry i mam model gotowy. Wystarczy później to wyeksportować do S T L-a, wrzucić na drukarkę i element za, no myślę, że z trzy godziny przynajmniej, żeby takie coś wykonać. I będzie gotowy. Jeśli chodzi o klejenie to segmentowe, to słuchajcie, jest to temat naprawdę niesamowity, bo zrobienie takiego, takiej wazy segmentowej to jest to po prostu niesamowicie, niesamowicie efektowne. Można kombinować, można łączyć różne gatunki, można łączyć, tak jak tutaj widzicie, drewno i odstęp, który oczywiście musi być idealnie wymierzony. Więc to jest temat świetny, świetny i do tego naprawdę, do tego naprawdę przystąpimy. Dobra, tyle na dzisiaj. Zapraszam już Was na kolejny odcinek, myślę, że w warsztacie, jeśli chodzi o klejenie segmentowe. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!